Ho, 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 ho. W szkole było go, go, go. Nie uwierzycie, co ja mam w tym szkolnym plecaku. Zobaczcie sobie, jak to wygląda.
Dobra, pytanie. Czy z tego problemu jestem w stanie to zrobić?
Matko jedyna. Waży więcej niż książki do pierwszej klasy szkoły podstawowej.
Zapisać.
Dokładnie.
Chociaż wagi nie sprawdzałem, ale tak,
Nawet nie zapiszesz.
Właśnie, nie zapiszę.
pierwsze wrażenie jest takie, że jest naprawdę bardzo ciężki, ale jak już go się ponosi chwilę, zrobi dwa razy trasę szkoła dom, szkoła dom, to już jest lekki.
Bo tak to jeszcze to kurwa chwilami popierdala, jak to jeszcze dupa. Bo kurwa inteligencja nie pomyślała, że inteligentnie robić.
I są tam w tym plecaku takie skarby, że ja normalnie się przeżegnałem lewą nogą, jak go zobaczyłem.
Klikać sobie zobaczyć pięć
Co tam w środku jest? O tym wam zaraz powiemy i pokażemy, co jest w tym plecaku pełnym przygód. Chodź, Kubuś. Bo tak, chodź, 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 chodź.
Paweł, czy ty jesteś trzeźwy?
Bo ja muszę cztery rzeczy naraz powiedzieć, żeby nie zapomnieć, to staram się szybko.
Ale tak się zachowujesz, jakbyś był trafiony.
Nie, słuchajcie, bo dalej ciągniemy temat tej wyprzedaży Lucky Johna minus 30%. Kubuś, patrz, pokaż. Pokaż jak tu Kubira, tu Giant Kubira, tu Kubira Firetail. Słuchajcie, wszystkie gumy już tutaj wykładamy, obcenowane są, ceny promocyjne, porządkowe, jerki.
Kurwa, jak się siedziała.
Ciekawe, bo o tym nie wspomnieliśmy wczoraj. Chodź, Kubuś, chodź, chodź, chodź. Patrz.
I wiem, to
Obrotówki, już część obrotówek wisi od rozmiaru 1 do bodajże piątki, ale słuchaj, dla przykładu.
dobra, mu to sprawdził, mówię, poczekaj, poczekaj, co zapisała.
Patrz, jedyneczka, kolor 15 zł 40 groszy za obrotówkę. Następnie pokażemy teraz największą, bo na największe będzie najlepiej widać. Za piątkę płacicie 20 zł 30 groszy. Obrotówki są, paletkę mają z dwóch stron malowaną. Jest chwościk, jest bardzo mocna kotwica. No 20 zł 30.
To można nazwać bożą ceną.
Bardzo boża. To taka jest boża, że aż, aż. To już się bardziej bożo po prostu nie da, nie?
Wino nawet takie tanie nie jest.
Nawet wino takie nie jest. No zobaczcie sobie dla przykładu kolejna trójeczka, dość uniwersalny rozmiar. 16 zł 80 groszy za paletkę malowaną z dwóch stron, chwościk, dobra kotwiczka, której nie trzeba wymieniać. No żyleta po prostu, żyleta. Słuchajcie, kolejna, bardzo przegięcie, już nie powiem czego, ale wszyscy wiecie czego. To jest kołowrotek do ciężkich zadań stacjonarnych. Mocna konstrukcja, tak zwany model do wbijania gwoździ.
Mariko
Jest to PEN, model Sargus 2 w rozmiarze 8000. Już wam mówię parametry techniczne. Przełożenie 5,3 do 1. 853 gramy żywej wagi. No z ręki tym nie będziecie łowili. Łożysk ma 5 plus 1. Mocna metalowa konstrukcja. Gnioca, nie łamioca tak zwany. No i teraz najważniejsze, za kołowrotek do na przykład stacjonarki sumowej zapłacicie 259 zł.
I to tak mówię, to się dzisiaj złapało.
Niecałe 260 zł za duży kołowrotek od Pena.
Wow.
Pokaż bransoletkę, Kuba.
Aż publiczność ucichła nasza.
Ze szkła już.
Dobra. Kubuś, dawaj dalej jedziemy z tymi promocjami wyprzedażowymi i tak dalej. Używasz takich siatek do karpiowania?
No, nie, siatek nie.
<laughs> Ale na początku powiedział, że tak, używam. Tak, średnio bym powiedział.
Ale to tak po cichu.
Tak średnio bym powiedział.
Kazali przytakiwać po prostu.
To używasz czy nie?
Nie. Żeby nie było, nic takiego nie używam, nie.
Ja Jakub Żajewski.
A, <laughs> jajku.
Ja Jakub Żajewski, ale nie jestem ja Jakub.
Nie wpuszczą go teraz na żadne łowisko karpiowe, bo on moczy siatkę, a później wiecie.
Ja już był telewizja osobiście.
Ale to tylko wam powiem anegdotkę.
Dobrze, że siatkę nie pieluchy, kurwa, albo majtki.
Kiedyś była duża afera w wędkarstwie wyczynowym, gdyż część zawodników siatki namaczała atraktorami.
A, sorry.
Jak rozkładali stoisko, to siatki już wrzucali do wody, więc mieli nęcone łowisko.
A skąd ty takie rzeczy wiesz?
A
Bo on był w tej grupie.
Bo właśnie w tej grupie był.
ja mam to
<laughs> Nielicznych,
Ja pierdolę jakiś śmiech.
ale mnie ciśnie.
którzy wprowadzili takie złe praktyki.
I od tamtej pory zakaz zrobili, że nie można siatki wcześniej moczyć.
A wcześniej był zakaz dla Pawła.
I pukali go.
Łobuzy. Tak, słuchajcie, na końcu jest oczko, można to przypalować tam przy dnie. To się jakoś specjalnie nazywa, ten ciemny element, bo widzicie, tu jest normalnie siatka, ale końcówkę, ostatnie dwa segmenty mamy taką przyciemnioną, gęstą siatkę, żeby tam ryby się tak nie kaleczyły i żeby w ciemnym takim pomieszczeniu jakby <laughs> sobie spędzały wolny czas i czekały na ważenie. No, albo na smażenie. Czekaj, Kuba, muszę wziąć laptopa, bo tam gdzieś mam cenę zapisaną.
Poczęstuj widzów ciastkami.
A to z Westina dostaliśmy ciastki. Słuchajcie, Westin najlepsza firma, kurde. <laughs> Nic innego, ciastka przywieźli dzisiaj.
Taka mała rzecz cieszy.
Śmieliśmy się, że po prostu handlowiec od Westina wie, że nie może u nas liczyć na kawę ani ciastka, to po prostu przywozi swoje.
Daj na ciastko.
Także bardzo dziękujemy. Słuchajcie, te siatki, zawodnicze siatki, długość 3 metry, ze 159 zł na 109 jest przeceniona i siatka 3,5 metrowa ze 169 na 119. Siatki od Browning, Black Magic. Black Magic. Oczywiście podlinkuję wam to wszystko, żebyście...
Niedużo też ich jest.
Niedużo?
Niedużo. Adrian, ile jest siatek z Browninga?
Łącznie?
No.
16?
A, no to kilkanaście sztuk mamy. Kubuś, pokaż mi teraz Hollywood.
16 już zostało, było 20.
Co ci mam pokazać?
Chodź, teraz będzie dla ciebie temat. Chodź, oceń to.
Ja mam ci karpiówkę?
No zobacz, zobacz.
O, panie.
Od Mivardi.
Trzyskładowa?
Trzyskładowa.
Kompaktowa, składana.
Ty masz dwuskładowe czy trzyskładowe używasz?
Dwuskładowe.
Dwuskładowe.
Tylko dwu.
No jakbyś jeździł maluchem, to trzyskład.
No to kup mi malucha.
<laughs> To kabrioletem wtedy, tak?
To będę. No.
Żeby nie było ograniczenia.
Pawełek tutaj naszykował wędeczkę Atomium od Mivardi 363 skład 3 LB.
3 LB to mniej więcej ciężar wyrzutowy jaki będzie?
A cena? 100. Lepiej 100 gram nie przekraczać czasami.
Czyli to jest do wywózki czy do wyrzutu?
Rzut, tylko rzut.
To jest rzutowy temat.
Znaczy nie powiem, że nie, takim kijem oczywiście możemy holować z pontonu.
No.
Nikt wam nie zabroni, ale...
Tak jest. Słuchaj, duże przelotki, niemalże można tutaj w szklankę wstawić do środka.
Słuchajcie, takim kijem dystanse 100, no 120 metrów z żyłeczką 0,28, 0,30 na luzie.
Na luzie. Na luzie.
Jak poćwiczymy.
Do tego duża betoniara to jest od...
Kołowrotek, Quick Shadow 7 8000.
Tak jest.
To też już jest znany temat, bo sprzedajemy tego dużo.
Tak.
Przeczytasz, Kubuś, na szybko. O, widzisz, to jest fajne, że w Quickach zawsze dają na...
Bożą cenę zrobiliście i jeszcze jedna uwaga, jak będziecie kupować żyłeczkę do tych kołowrotków, no tak 1200 metrów musi, Boże, przepraszam, na dwa oczywiście mówię, tak po 600 metrów co najmniej trzeba.
No. Czyli 600 metrów na szpulę, żeby wiedział.
Zaraz im powiemy, 0,33, 615, 0,35, 550, nie? Czyli około 600 metrów 30 trzeba kupić co najmniej, żeby nam zapełnił.
Dokładnie, dokładnie.
No i bożą cenę.
Czekaj, jeszcze parametry przeczytaj, widzisz? Zawsze tu o, Quick dobrze daje, bo daje parametry na metce.
O matko. O matko, 7 łożysk, siła hamulca 16 kg, przełożenie 411, waga 618 gram.
4, dlatego on tak lekko chodzi przy takim przełożeniu, nie?
Tak, no waga kołowrotka jest taka idealna.
Normalnie,
No, dulniczek, cieniutki, ładny.
ale chodzi jak masełko. Dolnik fajny, patrz, jest taki powleczony jakby taką farbą, która w dotyku piankę przypomina.
To nie jest taki gumoleum.
Taka gumofarba, no jest jakiś taki... Gumoleon. <laughs> Dolnik gumoleonem jest oprawiony. <laughs> Może być.
Przeloteczka bezporcelankowa, 51, także wiadomo, do rzutów bardzo nam się przyda.
Żyłka nie wpada w taki rezonans, że gdzieś tam blulululu.
Słuchaj, nigdy się nie spotka, nigdy mi się nie zaczepiła żyłka czy coś takiego.
Dobra, to dawaj cenę, bo to jest zestaw. Mamy to w zestawie, w zestawie jest zawsze taniej.
No słuchajcie, no święta, święta, idą, idą. Mam nadzieję, że, znaczy wątpię, dużo mamy tych zestawów.
Nie doczekają do świąt.
Nie doczeka, no także musicie poprosić albo coś nowego, albo rodziców poprosić.
<laughs> Będziemy musieli coś nowego naszykować.
No 789 zł wcześniej kosztował ten zestaw, teraz 419. No słuchajcie, kij i kołowrotek za 419 zł to prawie jak za darmo.
Taka porządna karpiuwa, nie?
Prawie jak za darmo. Dwa zestawy wychodzi nam 839 albo 8 zł.
No, o nieco ponad 8 stówek.
Coś tak naprawdę, także nie za całego tysiaka możemy mieć dwa kije, czyli do tysiaka, żeby dorzucić, to jeszcze żyłeczkę dorzucamy i mam za klocka dwa kije do łapania i możemy jechać.
No. Do łowienia już, gotowe tematy.
Dokładnie.
A Kuba, wy już zakończyliście sezon karpiowy, czy jeszcze walka trwa?
Według...
Jak to jest pogodowo, tak? Do kiedy karpie się jeszcze łowi?
No są ludzie, chłopaki ode mnie siedzą cały czas na rybach. No jakbym miał tydzień urlopu, to sam bym gdzieś pojechał, nie? Ale powiem wam, że już przy tej pogodzie i przy tej temperaturze, no ja na rybach czuję się niekomfortowo. Nawet jak mam grzanie, już mi to trochę przeszkadza, nie? Ja jestem zmarzluchem.
Ale wiesz, kurczę, w nocy, no, rano dzisiaj było chyba 8, w ciągu dnia 19-18 stopni w stolicy. No to słuchaj, jest zaraz listopad, to nie jest źle, nie?
Ale przy wodzie jest inaczej, pamiętaj.
No przy wodzie zawsze jest zimno.
Także tak, ja jestem zmarzluchem.
Wisła ostatnio miała 10 stopni.
O proszę.
Spadła z 14 w ciągu tygodnia, nie?
No nie. Ja lubię, jak jest gorąco, może nie jest to dobrze dla ryb, ale no niestety taka pogoda jak jest teraz jeszcze, to bym mógł pojechać, jakbym dostał tydzień urlopu, ale jak już później będzie zimniej, a że nie dostanę, to nie jadę.
Aha. Ale że nie dostaniesz, <laughs> to nie pojedziesz.
Ale weekendowo gdzieś pojadę jeszcze na pewno.
No fajnie, jak jest pogoda, to trzeba korzystać. Słuchajcie, no niby 1000 złotych, dużo, niedużo, za dwa zestawy, no to jest...
Za dwa zestawy byśmy dali. I jeszcze żyłka by do.
I jeszcze żyłka by starczyła. Kuba, to tu mamy coś za nieco, nieco więcej ponad 1000 złotych.
Nieco, lekko ponad 1000.
<laughs> Lekutko tak, lekutko ponad tysiaczka. Słuchajcie, mnie kurczę ciągle coś w tym wędkarstwie zaskakuje. I to, że Deeper ma łódkę karpiową, to pierwszy raz się z tym spotkałem. I ta łódka kosztuje 7,5 tysiąca złotych. 7499 złotych. Kubuś, ile twoja łódka kosztuje?
Nie mam łódki już.
Nie masz?
Nie mam.
Tylko z rzutu łowisz, czy pontonem wywozisz?
No. Zrzut i ponton.
Rzut i ponton.
Ale więcej z pontonu.
Słuchaj, bo to jest razem z echosondą ten pakiet?
Z echosondą i z GPS-em.
Kurde, czyli tu mamy wszystko.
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 Wywozimy zestawy, mamy echosondę, mamy GPS-a.
Mamy baterię. Właśnie, mamy baterię dwie.
No.
Możemy ładować tą łódkę z powerbanka.
Okej.
Mamy uchwyt do pilota. Wszystko możemy z powerbanków ładować.
Dobra. Jest tak, jest mocny, twardy plecak, taki wiecie, kurczę, spokojnie można się na wyprawy w niego spakować, jakby był pusty, nie?
Na przykład podejrzewam, że ta łódka bez plecaka kosztowałaby z 5 pak mniej. Sam plecak to podejrzewam, że 5-7 stów by kosztował.
No. Fajny, taki mocny, twardy. Słuchaj, boczne kieszenie na akcesoria. No nie będziemy tego wszystkiego otwierać. Interesuje nas najbardziej to, co jest w środku. I zauważcie, że otwiera się z tej strony, jakby od strony pleców. Nie z tej odpięliśmy, tu odpinamy.
Nie, zostaw. Już źle.
Tak? Dobrze czy niedobrze? Źle? Źle czy dobrze? Dobra, to później przypnę. Odpinamy plecy i w środku jest całe dobrodziejstwo. Mamy taką instrukcję obsługi, co możemy tutaj z tym robić, czego ewentualnie nie. O, wiadomo, w skały, żeby nie wjeżdżać, czyścić sprzęt, dbać o niego, ładować sobie, zasięg, tak dalej. Patrzcie, tak to wygląda. Kuba, weź to do ręki, żeby to zobrazować, jak to wygląda na tle dorosłego mężczyzny. To wydaje się, że łódeczka zanętowa to taka, wiesz, będzie...
Jest niewielka.
Oj, dno otwierane, czyli możemy sobie napłynąć.
Tak, możemy sobie tak zrobić dwie komory spustowe, a możemy sobie wyciągnąć to i zrobić jedną dużą.
Możemy, tak. Czyli możemy albo jedną dużą pajdę zanęty zawieźć, albo dwa rodzaje zanęty, nie?
Dokładnie.
Bo mamy jakby tutaj jest przedziałka i to dno jest otwierane.
Dokładnie. Co też bardzo ważne, no silniki jak są osłonięte.
Dwa silniczki elektryczne osłonięte, czyli co żadnego zielicha tam nie wjedzie.
Osłonięte. Wiesz co, zawsze jest szansa, że coś nam się dostanie, ale no dzięki temu jest zmniejszona.
Kurde, ale ty wypłyń na środek jeziora i ci ugrzęźnie w jeziorze, wiesz, w zielichu taki, nie? Bo mu, nie wiem, bo silnik jest za...
Może. To będziesz płynął.
Co tu teraz odkręcasz? Co to robisz? Co to jest? Baterie pewnie.
Tutaj mamy baterię.
Ładowanko.
Ładowanko.
Jest USB w jedną, w drugą stronę.
Jest USB, z drugiej strony mamy identyczne.
Czyli dwa akumulatory.
Dokładnie.
One są w zestawie? Zaraz zobaczymy.
Oczywiście, że są.
Są.
Wszystko jest. Wszystko jest, to potrzebne nam do wędkowania i ten...
Mamy oświetlenie, żeby było ją z daleka widać, gdzie ona się znajduje.
Tak naprawdę Deeper za te 7,5 tysiąca daje nam wszystko, czego potrzebujemy w łódce.
No. No właśnie, można jeszcze czegoś więcej wymagać od łódki karpiowej?
Nic więcej nie. Już nie.
No,
Zasięg jej naprawdę jest doskonały.
zaraz przejdziemy do parametrów. Czyli tak, mamy w pakiecie dwa akumulatory, Parametry techniczne. I co tutaj mamy w tym etui? O panie. Kurczę, ja to lubię takie odpakowywać rzeczy.
Nówki sztuki. Mamy pilocik.
Jest pilocik. O kurczę, wygląda jak joystick do konsoli. Ha. Antenka się rozkłada. Ciach. Gwiezdne Wojny.
Mamy, można powiedzieć, zobaczcie to.
Ty, jak zestaw narzędzi fryzjerskich.
Dokładnie. Wszystko mamy tutaj, co nam potrzebne, można powiedzieć.
Patrzcie, wymienne te śruby, szczoteczki do czyszczenia, antenka,
Śruby. Imbusy.
tak, klucze, przewody, ściereczki do czyszczenia, ładowarki. Wszystko jest w zestawie. A jeszcze widzę, tu coś mamy.
Mamy smyczkę i gdzie masz pilota?
Mam tu pilot.
No i tutaj mamy właśnie to. Tylko jak to się mocuje, panie Rafale?
Zapomniałeś?
Jakbym był na Rybomanii jeszcze raz, to może bym pamiętał.
<laughs>
Nie wiem, czy to się do statywu nie... O, tak, to jest do statywu.
No właśnie, bo tu masz wkręt, tu masz gwint do statywu, więc montujesz statyw, tu masz gorącą stopkę.
To jest do statywu. Tu macie jeszcze przejściówkę do statywu.
Patrz, więc sobie wkręcasz na gorącą stopkę tak zwaną i na zestawie sobie to montujecie. Pokaż. A tu jeszcze jakaś bateria do tego jest potrzebna? Nie, nie.
Nie, to jest już naładowane, powinno być.
Okej. A i tu masz uchwyt do telefonu. Że możecie sobie ekran zamocować.
Jest naprawdę tego bardzo dużo, jeżeli chodzi o Deepera. Aż zapomniałem, bo jeszcze jak byliśmy na Rybomanii, to jeszcze mniej więcej pamięta.
No to poczekaj, to przeczytamy.
No to czytaj.
Kurczę, Kuba, no to oczywiście też podlinkujemy to naszym wędkarzom, ale na szybko Wam przeczytam parametry łódeczki. Zdalnie sterowana łódka zanętowa. Wykorzystywanie inteligentnej technologii sonarowej rozwijanej od ponad 10 lat. Zasięg 400 metrów zarówno dla sonaru, jak i łodzi zanętowej. Długa żywotność baterii do 9 godzin. Szybkie ładowanie baterii 3 godziny. System autopilota z wbudowanym GPS do tworzenia map lub ustawiania ścieżek wielopunktowych. Mocna, ale cicha. Z dwoma silnikami elektrycznymi BLDC osiągającymi prędkość 3 km na godzinę, czyli takie tempo spacerowe. Bezpieczeństwo. Powrót do punktu domowego przy niskim poziomie baterii lub poza zasięgiem. Elegancki czarny design z przednimi i tylnymi światłami dla lepszej widoczności w warunkach słabego oświetlenia. Moduł sonaru Chirp z trzema częstotliwościami wiązki dla precyzyjnej detekcji ryb. Separacja celów o 1 cm i ekstremalna precyzja głębokości do 100 metrów głębokości. Pilot zdalnego sterowania z 12-godzinną żywotnością baterii, szybkim ładowaniem i wagą tylko 140 gramów. Intuicyjna aplikacja Fish Deeper do łatwej kontroli dostępu do map głębokości i skanów. W komplecie plecak transportowy.
Nic dodać, nic ująć. Tak jak tutaj rozmawialiśmy wcześniej z kolegami i karpiarzami, Deeper na ten moment wyczerpał jakby rynek.
To jest to łódka spełniająca wszystkie tak naprawdę zadania i szczerze, jakbym miał...
No już jest poprzeczka tak wysoko postawiona, że chyba nie da się jej przeskoczyć.
Tak. Za takie pieniądze przede wszystkim, bo na przykład jeżeli chcemy na przykład coś kupić z Huntera 650, no to trzeba z Echo i z GPS-em no dać tak zdychę 10 tysięcy.
No. 10, ja pierdzielę. No spinning jest kurde też.
Jakbym miał 7,5 klocka, to nawet bym się nie zawahał jej kupić, a że nie mam, to jej nie kupię.
Ale może kiedyś.
Ale może kiedyś.
Ale może kiedyś. Kubuś, bardzo Ci dziękuję za pomoc w dzisiejszym materiale.
Ja również dziękuję.
Zostawcie dla Kubusia łapkę w górę. Korzystajcie z naszych promocji, które mamy na co dzień. Pamiętajcie o wyprzedaży asortymentu Lucky John. Bardzo fajne kije, bardzo fajne przynęty. Jeszcze będziemy tutaj Wam pokazywali, bo codziennie to wyciągamy z magazynu i uzupełniamy na stanie. Pamiętajcie o Penn Sargus w rozmiarze 8000 w bardzo dobrej cenie. Siatki do przetrzymywania ryb. Jest kilka naprawdę bardzo fajnych rzeczy.
Powiedz, ile ich jest.
A nie powiem.
A kto pierwszy, ten lepszy.
A nie powiem, ile mamy na stanie Deeper Quest za 7,5 tysiąca niecałe. No taka powiedzmy żyleta w karpiowym asortymencie elektronicznym. Fajny temat. Zakładaj na plecy.
Na razie.
Na razie. Ej, wracaj, oddaj mi plecak. Halo. Halo, proszę wracać.